Przyjmuję wyzwanie moich zawodników, a do następnego wyznaczam kolejnych twardzieli. Najlepszego polskiego zawodnika Adama Wójcika, wielkiego wizjonera i fana AZS-u Stena Christiana Knutsena oraz zobaczymy, czy nasi przeciwnicy będą pękać, także wyznaczam Andrzeja Twardowskiego.
Szubi, ja też przyjmuję wyzwanie dla podtrzymania atmosfery w zespole. Nominuję Marcina Kubiaka, kierownika AZS Koszalin, Mariusza Zielińskiego, prezesa Nasza AZS i Marcina Kozaka, prezesa AZS Koszalin. Powodzenia, chłopaki.
AZS!
AZS mam. Ej, ja wracam do wody. Wracam do wody, bo to będzie cieplej.